Cześć wszystkim, ja jestem Monika i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Jeżeli jesteście u mnie po raz pierwszy, to zapraszam serdecznie do subskrypcji. W dzisiejszym odcinku przychodzę do Was z haulem zakupowym ze sklepu ZAFUL. Z tego sklepu internetowego jeszcze wcześniej nigdy nie zamawiałam, jest to moje pierwsze zamówienie. Bardzo jestem ciekawa, czy te rzeczy są fajne. Muszę Wam powiedzieć, że ceny tam są dość wysokie, a więc miejmy nadzieję, że jakość tych rzeczy jest dość dobra. Ja tutaj mam tylko kilka sztuk, dlatego że było to moje pierwsze zamówienie, nie chciałam też zbyt wiele tych rzeczy zamawiać. Wiecie, chcę najpierw zobaczyć, jak one będą wyglądać. Wydaje mi się, że mam dla Was jakiś też kod zniżkowy, jeśli chodzi o ten sklep. Jeżeli tak, to oczywiście tutaj się wyświetli i również zostawię Wam ten kod w opisie filmu, jak i wszystkie linki do tych rzeczy. Jako pierwsze mamy jeansy. Jeśli chodzi o te torebki, zobaczcie, one są bardzo podobne do tych z Shein. Są tutaj na ten taki ekspres zameczek i tutaj z przodu, jak i z tyłu jest właśnie nazwa sklepu. Są to spodnie z prostą nogawką. Ja muszę Wam przyznać, że ostatnio bardzo lubię takie spodnie. Rzadko już chodzę w rurkach, jednak wiecie, no teraz trendy są na spodnie takie a la lata 90. Ja się bardzo w tych trendach odnajduję, bo bardzo takie spodnie lubię. Ogólnie kolor tych spodni jest naprawdę bardzo fajny. Jest tutaj metka sklepu. One też tutaj mają doszytą metkę. Ja mam te spodnie w rozmiarze M i to jest, słuchajcie, ten taki dość cienki jeans. Nie jest to jeans taki gruby. Mogę powiedzieć, że on ma bardzo mało jakiegoś elastanu, bo te spodnie się średnio naciągają, a więc zawsze w takim przypadku dobrze jest kupić spodnie, wiecie, o rozmiar większy, żeby one były wygodne. Mam nadzieję, że będą dobre na długość, bo ja jestem dość wysoka. Ogólnie wyglądają spoko, muszę przyznać. Dobra, no ubieramy, zobaczymy, jak one będą wyglądać. Okej, zobaczcie, ogólnie te spodnie <laughs> układają się bardzo fajnie. Bardzo fajny jest ten kolor, taki typowo właśnie vintage'owy. Jedynie co to ja bym wolała, żeby one chyba były troszkę dłuższe, ale dziewczyny właśnie noszą takie spodnie. Myślę, że w takiej długości wyglądają też całkiem ok. One są z wysokim stanem, czyli jeśli chodzi o mnie, to idealne, bo jak już Wam wcześniej mówiłam, ja lubię, jak spodnie właśnie są z wysokim stanem. Zobaczcie, tak się prezentuje tył. Muszę powiedzieć, że spodnie, no 9 na 10, naprawdę, bardzo mi się podobają. Kolor mają przepiękny, taki super jasny, niebieski. Wow, mega.
Dobra, pokazuję następną rzecz. I tutaj zobaczcie, mamy bardzo fajny biały top. Ja pamiętam, jak ten top zamawiałam. I to jest top z takiego, wiecie, włoska, taki mega przyjemny. W rozmiarze M. Ja tu chyba wszystko zamówiłam w rozmiarze M, bo nie byłam pewna tych rozmiarów. Pomimo tego, że się zmierzyłam, wzięłam chyba wszystko, wiecie, o to kilka centymetrów większe na wszelki wypadek. Naprawdę bardzo, bardzo fajny, fajnie zrobiony ten top. Z czego on jest? 100% poliester, ale wygląda fajnie. Dobra, zakładam już na siebie ten top i zobaczymy, jak on będzie wyglądał. Muszę przyznać, że ten top wygląda też bardzo fajnie z tymi spodniami. Jedyne obawy, jakie miałam, to w moim przypadku tego typu swetry właśnie z włosem zawsze tutaj mnie tak jakby powiększały, wiecie, nie wiem, one mają coś takiego w sobie, że one tak trochę nam jakby dodają kilogramów. I jeśli chodzi o ten, to tak, czuję się, jakby on tutaj trochę mi tych kilogramów dodawał, ale ogólnie sam w sobie jest naprawdę przesłodki. Tutaj bardzo ładnie jest, zobaczcie, wycięty. Widać, on ma taki tutaj, tak, dekolt właśnie pod szyję. Do tych spodni wygląda super, do tego właśnie zobaczcie, białe adidasy i mamy już stylóweczkę. Ja tu mam następny top. I tutaj mamy taki malutki, słuchajcie, cieniutki topik na gumowych ramionczkach. Idealny na wakacje do jakichś spodni czy też spodenek. Taki naprawdę bardzo jest malusieńki, mega crop top, ale bardzo fajny ma materiał, jest dość cienki. Ja mam go również w rozmiarze M, zaraz zobaczymy, jak ten top będzie się prezentował. Zobaczcie, ja tutaj zbyt za wiele o tym topie nie mogę powiedzieć, dlatego że no to jest po prostu kawałek materiału, ale jest naprawdę bardzo ładnie uszyty, bardzo fajnie się układa, fajnie, że tutaj ma gumkowane te ramionczka, są one super wygodne, nie będą nam się nigdzie wrzynać. Jeśli chodzi o mnie, to bardzo pozytywnie jak na razie, bo wszystkie te rzeczy wydają się mega fajne. I jak już jesteśmy przy topie, tutaj mam super kolorową, zaraz zobaczymy w sumie, co to jest. To jest taka jakby bluza. Tak, to jest taka bluza, ale nie bluza, taka jakby polarowa. Bardzo fajny, przyjemny materiał, jest ona dość cienka. Ja ją mam w rozmiarze... Nie, tą bluzę akurat mam w rozmiarze S i co mnie w niej urzekło, to te kolory, naprawdę kolory są bardzo fajne, ja już ją zakładam. Ale ma przepiękne, słuchajcie, kolory. Zobaczcie, ja jestem trochę posmarowana samoopalaczem i do opalenizny wygląda to mega fajnie. Fajnie też to pasuje do tych spodni i do tego topu. Wydaje mi się, że wszystkie te rzeczy, które ja tutaj zamówiłam, wiecie, z tego sklepu, one jakoś w jakiś sposób do siebie pasują i można je nosić razem, a więc jestem zadowolona, jeśli chodzi o te zakupy, bo naprawdę bardzo fajne są te rzeczy. Muszę powiedzieć, że one są bardzo porównywalne do tych rzeczy, które normalnie ja mam z Shein.
Fajne, że to jest taki crop jacket. To w sumie jacket, to jest bardziej taka, słuchajcie, bluza właśnie, bo na takie wakacyjne dni, zobaczcie, nawet do jakichś krótkich spodenek, czy też spódniczki jeansowej, nie jeansowej, czy nawet do, wiecie, takich spodenek kolażówek, bardzo będzie to fajnie wyglądać i te kolory, no jeśli chodzi o mnie, ja normalnie, słuchajcie, raczej takie beże, czernie, biele, a kilka moich ostatnich zamówień to są, słuchajcie, same kolory. Nie wiem, co się ze mną dzieje, ale ostatnio się dość dobrze czuję właśnie w kolorach. Dobra, pokazuję Wam już następną rzecz. I tutaj ponownie mamy kolor, jest to róż z czernią i zielenią. Bardzo mi się to na modelce spodobało. To jest w sumie brąz, to nie jest czerń. I to jest właśnie taki też crop jacket. To jest kangurek, zobaczcie, on tutaj jest wkładany przez głowę kapturem. Bardzo fajne ma te kolory, mega mi się podobają. Ja mam go w rozmiarze S. Wydaje mi się jedyne co to jest to, że jak założymy to, słuchajcie, taki ciepły dzień, to jednak się troszkę spocimy, dlatego że bluzy z tego typu materiałów nie przepuszczają za bardzo powietrza, a więc fajnie jest pod to założyć coś, wiecie, z długim rękawem. Zaraz zobaczymy, czy też fajnie będzie to na mnie wyglądać. Taka, słuchajcie, bardzo retro jest ta bluza, a więc do tych spodni ta bluza mega. Kolory są po prostu przepiękne. Bardzo mi się podoba, jak wygląda właśnie ze sobą ten różowy, brązowy i ten oliwkowy kolor. W ogóle te kolory są bardzo modne w tym nadchodzącym sezonie. Jestem jak na razie bardzo, bardzo zadowolona z zakupów w tym sklepie. Nie wiem, co wy myślicie, oczywiście zostawiajcie komentarze. I tutaj mamy ostatnią rzecz i ja już widzę, że tutaj jest pomyłka, dlatego że sukienka jest w rozmiarze L, natomiast ja pewnie zamawiałam ją w rozmiarze S albo M. Na pewno nie zamówiłabym L-ki, dlatego że no ja jestem dość mała, wiadomo, L-ka by na mnie po prostu nie pasowała. W tym przypadku ocenimy, wiecie, tą sukienkę, a nie to, jak ona, wiecie, będzie na mnie leżeć. Taka bardzo wakacyjna. No wydaje mi się, że musiała bardzo ładnie na modelce wyglądać, bo w innym przypadku bym jej po prostu nie zamówiła. Zobaczcie, bardzo fajne właśnie takie wakacyjne kolory. No ale ja już widzę, że ona będzie na mnie za duża. Niestety. Ale ogólnie materiał i wykonanie tej sukienki jest też bardzo fajne. Tutaj z tyłu jest na takie trzy małe guziczki. Jakoś ja strasznie nie lubię, słuchajcie, tych guzików na te zaszywki zapinać, bo zawsze je pourywam. No nic, ja ją na siebie ubiorę i po prostu no zobaczymy, może jakoś ją sobie zbiorę z tyłu, żeby tak mniej więcej Wam pokazać, jak ona wygląda. Sama w sobie sukienka jest prześliczna, jest bardzo fajnie zrobiona, taka dziewczęca, zwiewna, wakacyjna, rękawki tutaj ma wykończone gumeczkami. Tutaj przepięknie, zobaczcie, naprawdę przepięknie wygląda w linii dekoltu, ale zobaczcie, jaki ona ma zarąbisty tył. Ja tu oczywiście sobie ją z przodu zbiorę, żebyście mniej więcej mogły zobaczyć, jak ona powinna wyglądać.
I zobaczcie, jak się bardzo fajnie układa właśnie tutaj w pleckach. Tutaj większość tych pleców mamy odsłoniętych. No jest naprawdę mega fajna. Bardzo ubolewam nad tym, że jest wysłana w nie moim rozmiarze, ale dlatego też, że to nie jest mój rozmiar, ja niestety jej nie będę nosić. Jeżeli, słuchajcie, dziewczyny, jedna z Was chciałaby tą sukienkę i jest większa, no tak przynajmniej o rozmiar ode mnie, myślę, że to będzie takie 38-40 na rozmiar polski, nie jestem pewna, może wiecie co, ja Wam podam w opisie wymiary tej sukienki, jeżeli tak, to piszcie po prostu, żebyście chciały tą sukienkę, ja wybiorę oczywiście jedną z Was, do której ta sukienka trafi. Losowanie będzie robione w programie, a więc każda z Was ma taką samą szansę. I jeszcze tylko powiem, że powiedzmy, że wybierać będę jedną z Was 7 dni po dodaniu tego filmiku, a więc powodzenia. No jeszcze nie raz pewnie zobaczycie u mnie na kanale film zakupowy z tego sklepu, dlatego też zapraszam do subskrypcji, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Ja już teraz się będę z Wami żegnać. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się cieplutko. Pa!